No siema, jesteśmy dzisiaj na kawałku łąki, która kiedyś była szuwarem, ale została wykoszona i zebrana ósmego czerwca. I na dzień dzisiejszy, dzisiaj mamy dwudziestego ósmego czerwca, wygląda w ten sposób. Wszystko ładnie się zazieleniło, zaczęła wychodzić ładna świeża trawa, miejscami takie, takie kwiatki, ale to nie jest problem, myślę, jak na zieloną masę dla bydła na kiszonki będzie w sam raz, nie powinno być problemu z zakiszeniem. Miejscami można powiedzieć trawa jest do kolan, ale tu też nie ma co się dziwić, bo to są takie tereny, można powiedzieć, podmokłe, bagienne nawet ktoś by powiedział. Ale tyle, że w tym roku nie, nie ma po prostu wody, tak jak było załóżmy te pięć, sześć, siedem lat temu. I można normalnie na takie stare mokradła wjeżdżać i wykaszać, po prostu wyrabiać sobie łąki, tak? Żeby tego areału do koszenia było więcej. Tutaj oczywiście czeka mnie jeszcze koszenie tego szajsu. Tu jest coś około dwudziestu, dwudziestu kilku arów. I myślę, że z moim sprzętem jakoś by to się dało radę zebrać, skosić. No wiadomo, no kiszonki z tego nie będzie, no bez przesady, nie róbmy sobie jaj, ale wysuszyć to i na podściółkę byłby dobry materiał. Tam też słomy za dużo nie ma, ma taki szuwar by się nadał w sam raz. To i tak wszystko pójdzie w gnój, także aby miały po prostu czysto i sucho zwierzęta, tak? No miejscami takie krzaczki też są, wszystko można wyrwać. Czy tam piło wyciąć, to nie ma z tym żadnego problemu. Ale jeżeli to by się udało zrobić, to byłby ładny, lity kawałek. I też można byłoby tą działkę już podciągnąć, że tak powiem, całą pod dopłaty, bo ten kawałek jest akurat zgłoszony jako ugór. No tutaj od dawien dawna nikt tego nie wykaszał. Stało tu woda, takie też pałki wodne, jak było widać wcześniej, były i są nadal. No ale tak to wygląda u mnie, taki, taki mamy klimat, takie mamy działki, trzeba sobie jakoś radzić, żeby było lepiej. Na razie.